Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z wami bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jak widać po moim wyglądzie obecnym dopiero wstałam, ubrałam kaptur, bo ogólnie jest strasznie zimno. Zawsze jak wychodzę z łóżka, to jest mi strasznie zimno. No ale dobra, <laughs> nieważne. Witam się z wami we vlogu. Dzisiaj mamy czwartek, ja mam do szkoły na 11:30, bo są u nas matury próbne, więc mam mega dużo czasu w domu. Teraz jest godzina mniej więcej 7:40 i ja zaczynam dla Was nagrywać. Muszę sobie pokazać, że poradzę sobie we vlogmasie. Dlatego, że mój vlogmas będzie troszeczkę inaczej wyglądał niż na innych kanałach, ale to zobaczycie w pierwszym odcinku vlogmas. A jak na razie to muszę zobaczyć, czy jestem w stanie szybko montować z dnia na dzień, czy jestem w stanie po prostu ogarniać szkołę, nagrywanie i to wszystko, więc co? Zapraszam Was na ostatni film przed vlogmasem. Ogólnie to przyszłam sobie już do kuchni robić śniadanie i to będzie tak prawdziwy vlog, bo ja bym naprawdę chciała sobie ugotować jakieś super naleśniki, zrobić sobie nie wiadomo jakie śniadanie, ale powiem wam szczerze, że nie mam ochoty na to, nawet jak już by mi się chciało to zrobić, to potem nie chce mi się tego jeść i zagrzałam sobie właśnie parówkę. Po prostu realne życie jest totalnie inne niż wszyscy pokazują w internecie, serio. Stoję sobie właśnie przy lodówce i właśnie skończył się chyba mój ukochany ketchup. Mam serio taki mój ulubiony niemiecki ketchup i on się w tym momencie skończył, w sensie nie ma go w lodówce, więc proszę bardzo, śniadanie normalnie prawdziwej youtuberki, super, ale no, prawdziwe życie, moi drodzy, co ja wam więcej będę mówiła. No, skoro już ustawiłam tutaj kamerę, to postanowiłam, że powiem wam trochę o tym, co będę dzisiaj robiła, bo jednak, no, to było ciężkie, żeby ustawić w miarę prosty kadr, który chyba i tak nie jest prosty, ale dobra, już nieważne. Dzisiaj jadę z koleżanką z klasy na lumpy. Na pewno bardzo nie łaziłam sobie tak po prostu po lumpach i nie szukałam sobie niczego fajnego. Stwierdziłam, że spoko, zrobię sobie takie wyzwanie i sobie coś fajnego może kupię, może nie, bo wiecie, jednak jest czwartek, a dostawy są chyba w soboty, więc no nie wiem, czy będą jakieś spoko rzeczy, ale dobra, zobaczymy. Także ja jem śniadanie i się szykuję, bo o 9:23 mam autobus i muszę na niego zdążyć.
Teraz jak właśnie szłam myć twarz, to mi się przypomniało, co chciałam wam powiedzieć. Chciałam wam powiedzieć o tym, że zmieniam program do montowania i też sprzęt do montowania, dlatego że cały czas montowałam wszystko na telefonie, ale już się stało to dosyć uciążliwe, więc tego vloga będę starała się już montować na laptopie i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Chciałam w ogóle w tym momencie pokazać wam mój outfit, ale chyba jest za ciemno, nie wiem, właśnie nie wiem, jak wam to robić, czy pokazywać wam to, jak jest tak, czy tak, nie wiem, dobra, chyba zostawię zapalone jednak światło, więc to jest najklasyczniejszy outfit normalnie na świecie. Mam tylko t-shirt, jeansy i potem założę chyba jakiś sweter. I proszę bardzo, to jest wszystko. No i zrobiłam sobie szybko makijaż, jak widzicie nie jest to nic ciekawego, tylko brwi, korektor, rzęsy, rozświetlacz i to jest tak naprawdę wszystko. Trochę <coughs> mówię dosyć szybko, dlatego że zaraz mam autobus, w sensie zaraz, to za jakieś 15 minut, ale jeszcze nie jestem spakowana do szkoły, nie mam śniadania, nic tak naprawdę, więc się śpieszę i pewnie odezwę się do Was już w drodze na autobus, bo jest późno. Wyszłam z domu i jednak jest cieplej niż się spodziewałam. Myślałam, że będzie zimno, jest ciepło. Super. A ja się ubrałam, wiecie, kożuch, sweter, szala, tu ciepło. I dobra, chcę coś jeszcze powiedzieć, bo nawet nie wiecie, jak się dziwnie czuję z tym, że jest godzina 9 z minutami i ja wyszłam dopiero z domu. Ja się czuję, jakby była 11, jakbym miała dzień wolny. Nie jakbym po prostu szła do miasta, a potem dopiero do szkoły. Serio, więc to jest strasznie dziwne uczucie, ale takie fajne. Jakbym po prostu dzisiaj miała dzień chillu. Pomimo, że miałam się jakieś tam rzeczy na dzisiaj nauczyć, to czuję, jakby dzisiaj naprawdę, jakbym nie miała nic do zrobienia. I to jest naprawdę dla mnie takie wow. Bo czwartki zawsze są dla mnie takim dniem najgorszym w tygodniu. Mam zawsze najwięcej do roboty w czwartki.
Witajcie kochani, nagrywam do was z McDonalda. Frytki. Wróciły wkręcone frytki, to jest wiadomość z ostatniej chwili. I uwaga, jestem team sos słodko-kwaśny, tylko i wyłącznie. Kocham was, kochani. Z ostatniej chwili Julia Groszek dostała swojego McFlura.
Jestem szczęśliwa.
A jakiego masz?
Czekajcie. To jest waniliowy KitKat z karmelową.
Dlaczego nie Lion?
Nie, KitKat jest lepszy.
Chociaż ja w sumie nie wiem, co wolę.
Lion? Lion.
Obydwa lubię.
No, w sumie racja.
Obydwa smakują tak samo.
Wszystko lubię z Maka.
Miejsca, bo
Bardzo, bardzo lubię lody.
Jestem profesjonalnym kamerzystą. W ogóle
ja chcę sprostować to, co Zuzia mówiła, gdyż
Zuzia, może chciałabyś sosiku trochę?
no nie wiem.
By chciał. I ma rękę.
Szota to jest sos, ja myślałam, że to jest... Nie, naprawdę. Przysiadły się...
Lód mi upadł na środek McDonalda.
Przysiadły się do mnie jakieś dwie laski
Zuzia, ketchup mam na ręce przez
i teraz robią mi jeszcze potem, że ludzie mnie będą
Matka, jeszcze mi się kola
Zajebisty sos!
odsubskrybowywać, tak? Ludzie mnie będą odsubskrybowywać.
Z grochu. Masz go też na końcu. Ale musisz mocno ciągnąć.
To jest... Nie, ja to mam, żeby... To jest skandal. Patrzcie na to. Ja miałam widzieć sos śmietanowy sobie smak mojego lodzika. Dobra,
Ej, ty nie wsadziłaś gdzieś słomki w to?
Wsadziłam, tylko grochu wyjęła. A Szota z chęcią wypije, z chęcią wypije.
Szuta, rób test. Rób test. Rób, no pociągnij za tą słomkę, nie.
Nie, bo to nie leci.
Zuzia się wkręciła w historię na łatwo.
No nie mów takich rzeczy, tak?
Kiedy powiem?
Nie, powiem wam tyle. Jest zimno, ciemno, pada deszcz. A skąd ja miałam wiedzieć, że będzie padać? Nie miałam zielonego pojęcia. Nikt mnie nie poinformował.
Kiedy wstawiasz tego vloga?
Nie wiem, jak go zdążę zmontować. Idziemy sobie teraz na zajęcia teatralne. Bo wam tego nie powiedziałam. Szłyśmy przez jakiś las przez 10 minut, bo Zuzia 5 razy w ciągu tygodnia już sobie kostkę skręciła. Oczywiście kostkę.
<laughs> Ona klękała przede mną.
I przy tym...
A Szota złamała sobie paznokcia i były lamenty, bo sobie paznokcia złamała.
No.
Straszne.
Coś mnie boli.
A teraz może...
O, ja słodko tańczy!
Także lecimy tutaj.
I don't wanna really, really, really wanna dobra, dobra.
Uczepiły się jakieś laski, idą ze mną, psują mi spokój.
Ale było tak? Really, really, wanna dobra.
Dobra, idziemy. No słuchajcie, wyszłam w tym momencie z zajęć teatralnych i powiem wam szczerze, że oprócz tego, że wieje straszny wiatr, to w ogóle wszystko się odbija. Trochę nawet pada deszcz, to muszę jeszcze czekać na zajęcia z wokalu. Ale okazało się, że jakby, no w sensie okazało się, no wiedziałam, że muszę czekać na nie godzinę. Po prostu sama nie miałam co robić, zastanawiałam się, co robić. A że mój tata był na zebraniu, to powiedział, że był blisko, więc teraz pojedzie ze mną na jakieś jedzenie. I ja jestem taka... <laughs> Ja jestem taka serio mega happy, no bo jednak no jak ktoś jedzie ze mną na jedzenie, to jestem szczęśliwa i w ogóle sobie spędzę czas, nie będę musiała siedzieć sama, no po prostu idealnie i za jakieś pół godzinki sobie wrócimy tutaj, a jestem głodna, więc już w ogóle mega fajnie. No. A dzisiaj na teatralnych nas złapała taka głupawa, w sensie no zawsze nas łapie głupawa, ale ta już była taka w ogóle mega. Przegadałyśmy prawie całe zajęcia, ale wiecie, to jest mega często potrzebne. I teraz czekam sobie, więc do was pogadam. W ogóle byłam na lumpach, bo jeszcze wam tego nie mówiłam, bo dzisiaj tak trochę miałam wszystko na speedzie, pomimo że miałam na 11:30. No i mam tutaj siatę, więc jak dam radę w domu, to pokażę wam, co kupiłam. I jak nie zapomnę w sumie. Jestem w domu. Jest dosłownie za jakieś 10 minut 21. Jak widzicie, nawet nie będę komentowała tego, jak bardzo się świecę i tego, co dzieje się na mojej głowie, ale musicie mi to wybaczyć, jednak cały dzień byłam poza domem i już jestem wymęczona. Moja twarz też i marzę tylko o jakiejś maseczce i powtórkach na jutrzejsze kartkówki. A tak naprawdę to o Netflixie, ale to chyba dzisiaj niestety nierealne. No w każdym razie postanowiłam, że pokażę Wam, co sobie kupiłam na lumpeksach dzisiaj. Właściwie to, co ja sobie znalazłam i co Natalia mi wybrała, bo jedną rzecz wybrała mi ona, właściwie to sobie, ale tam potem stwierdziła, że to by do mnie pasowało, bo ona ma podobną. Nieważne, to naprawdę nie ma sensu, nie ma znaczenia. W pierwszym lumpeksie, w sumie od razu jak zaczęłyśmy chodzić, Znalazłam taki sweterek, jest wiecie, taki zwykły, klasyczny, biały. Nawet nie wiem skąd on, aha, z F&F w ogóle. I powiem tak, pasuje mi, jest biały, a raczej białe rzeczy w lumpach są żółte, ale ten jest naprawdę fajny, biały. Szukałam długo fajnego białego swetra i znalazłam na lumpkach, więc się bardzo cieszę. Cen dokładnie nie pamiętam, ale przypuszczam, że był on za około 11 zł, coś takiego. A drugą rzeczą jest taka sztruksowa spódniczka. Ona w ogóle jest z metką, ona była oryginalnie za 14 funtów, więc no spoko, spoko. I jest mi za szeroka w pasie, bo w ogóle nie wiem, jaki to jest rozmiar. To jest 38, czyli jakby polska, w sumie MK. No ale stwierdziłam, że będzie trochę do przeróbki, bo jest mi za duża, więc tu sobie wszyję gumkę albo zrobię dwie dziurki więcej w pasku i będę to jakby nosiła w talii, więc ona będzie krótsza. No i jakoś to ogram, przerobię i myślę, że będzie to fajnie wyglądało. A ja teraz chyba po prostu pójdę i zrobię sobie jakąś maseczkę, pójdę się wykąpię, puszczę sobie muzykę. Nie pokażę wam tego, bo wyłapie mi prawa autorskie. No, trudno, ale już mam ochotę to wszystko zmyć z twarzy, więc idę to robić. Dobra, ale przed vlogmasem chciałabym wam jeszcze pokazać moje dwie nowe roślinki, w sensie to trzy nowe w ogóle roślinki, bo nie mam w tym pokoju roślin, w sensie nie miałam, już mam. Więc to jest pierwsza roślina, nie mam pojęcia, jak się nazywa, ale jest piękna i potrzebuje imiona. Drugą mam na parapecie, nie mam pojęcia w ogóle, gdzie jest trzecia, bo tutaj też stała trzecia, ale teraz tej trzeciej nie mam, więc nie wiem, co się z nią stało, ale to jest druga i ona też nie ma imienia, więc potrzebuje imię. Więc no, muszę coś wymyślić przed vlogmasem jeszcze, bo planuję, żeby zrobić mi takie świąteczne doniczki i tutaj im napisać imiona, no nie wiem, jeszcze coś wymyślę. I wiem, że pewnie pomyślicie, że to jest dziwny pomysł, ale to jest dziwny pomysł, ale jakoś tak nie wiem, zawsze chciałam mieć roślinki i nazwać je jakoś, więc to zrobię wreszcie. Słuchajcie, ja już się wykąpałam, w końcu już nic wam nie pokazałam, jak wiecie, ogarniałam swoją twarz i wszystko. Po prostu chcę się z wami bardzo serdecznie pożegnać w tym vlogu. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Jeżeli tak było, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz zasubskrybować mój kanał, nie panał, kanał. <laughs> Wpaść na moje kolejne filmy, które już najprawdopodobniej będą vlogmasem. Może coś jeszcze wpadnie przed. No i do zobaczenia. Pa!